Siemanko, jest noc, świecę sobie w oczy i idę po dość nierównym terenie, ale nie o to chodzi w tym filmie. Wyruszyłem o takiej dziwnej porze i w dziwne miejsce z powodu bardzo magicznej rośliny. Wiem, że do tej pory nie było tego na kanale, ale czekałem na właśnie ten dzień. Jest 25 marca. W wielu książkach spotkałem dużo różnych opisów co do tej daty i tej rośliny. Zabrzmi to dziwnie, ale idę tutaj po to, żeby stworzyć różdżkę. Różdżki. No, w wielu książkach można się z tym spotkać. W wielu miejscach. Od chociażby współczesnych jak Harry Potter po dużo, dużo starsze u Tolkiena i innych takich oszołomów. No, dobrych pisarzy, ale no, zagadnienie specyficzne. Wielu ludzi zastanawia się nad tym, czy to działa. Jedni próbują zrobić, inni nie. Chodzi tylko w tym o to, czy ktoś w to wierzy. Ja kiedyś się z tym spotkałem i widziałem, że działa. A że mam pewną potrzebę sprawdzenia kilku rzeczy, no to trzeba taką różdżkę pozyskać. Co jeszcze mogę powiedzieć? Roślina. Idziemy po leszczynę. Różdżkę wykonamy z leszczyny, z odpowiedniego kawałka. Wiem, że taki kawałek tutaj znajdę. Co jeszcze mogę powiedzieć? Mi głównie chodzi o poszukiwanie żył wodnych, ale czytałem też, że można na przykład za pomocą takiej różdżki znaleźć sobie skarb. Zresztą leszczyna jako roślina ochronna, bardzo często można ją spotkać na miedzach między polami, sadzona na czterech rogach wokoło domu bądź posesji. Uważano kiedyś, że jest to roślina, która ma nas chronić. No i mieli jakieś tam podstawy. Nigdy w leszczynę nie uderzy piorun. Nigdy przynajmniej o tym nie słyszałem ani nie czytałem, więc to jest to jakaś tam podstawa, że ta ochronna magia tej rośliny, zresztą jej właściwości bardzo szerokie, no to jest coś bardzo konkretnego. Chroni nas na bardzo wiele sposobów.
Począwszy od kotków, leszczyny, tych pączków takich, pączków, no pączki to inna bajka, ale kwiatostany, po właśnie pączki, które są jadalne, potrafią w jakimś tam stopniu zaspokoić głód, po na przykład korę, która zawiera kwas askorbinowy, czyli witaminę C, co też nam bardzo może pomóc w wielu dolegliwościach. Ale mnie dzisiaj interesuje właśnie różdżka. Jestem coraz bliżej. Na razie się wyłączę. Idę znaleźć odpowiedni fragment i wtedy Wam go pokażę na drzewie. Potem pozyskam i wytłumaczę, jakie są podstawy tworzenia takiej różdżki. To do zobaczenia za moment. A moment, nie mamy jeszcze światła. O, teraz coś widzicie. Latarka jeszcze błyskała. Tutaj mamy świetny fragmencik. To, czyli taki rozchodzący się w dwie strony, cieniutki, ale bardzo ciekawy. Kiedyś widziałem właśnie takie zbierali. No spróbujemy. Pozyskamy sobie ten fragment, ucinając go tutaj. <laughs> Moment. Tego fragmentu musi być troszkę, tyle żeby nie pękło. Czyli przypuszczam, że gdzieś tak do pierwszego sęka tutaj, no, powinno być ok. Nie powinno pęknąć. Mamy to. I to jest nasza różdżka. Dobra. Długości będzie miała około 50 cm. Jak z niej korzystać, pokażę Wam później. Ja teraz się zajmę głównie powrotem do domu, bo jest ciemno. Nie chcę tutaj jakby dodatkowo świecić, żeby mnie z daleka nie było widać. Nie żeby to było coś nielegalnego, ale bardziej chodzi o wścibskie oczy. Jeszcze mnie o jakieś tam czary posądzą czy coś. Akurat spalanie na stosie to nie jest mój cel w tworzeniu tego filmu. Dobra, widzimy się za moment.
Tak wygląda moja różdżka. Jeszcze raz tutaj na wielkim kamieniu, ponoć o znaczeniu historycznym, ale tutaj na Kaszubach jest dużo diabelskich kamieni, chociaż są ciekawe przesłanki, że ten akurat jest dawnym grobem. Też tak mroczna historia. Podczas orki został wyciągnięty, żeby nie przeszkadzał. Pod nim znaleziono ciało człowieka, który był niby wojownikiem, kimś takim. Badania archeologiczne niby to potwierdziły. Są na ten temat zapiski. Ciekawa historia. No ale nie o tym dzisiaj. Więc tak, nasza różdżka złapana w ten sposób, czyli tak, moment, jak ją sobie tutaj odegniemy, powinna samoistnie drżeć. Coś takiego robić, bądź kierować się w dół całkowicie, w zależności od siły żyły wodnej, która tam sobie występuje. Ciekawe. Sam nigdy tego nie robiłem. Sprawdzimy, jak to działa. Mam nadzieję, że nie znajdę trupa w szafie. Chociaż w sumie byłem kiedyś grabarzem, więc jakoś mnie to nie przeraża, ale no, nie ma co. Dobra. Ważną cechą różdżki jest to, że wraca do swojej pierwotnej formy. Że ma tą siłę. Zresztą roślina, o której mowa, posiada bardzo dużo pierwotnej siły. No już parę razy nie o tym mówiłem na swoich filmach. Dzisiejszy film jest taki trochę może szarpany, troszkę inny. Zresztą idę w błocie. O, w takich pięknych budkach. No. Dobra, ja się wyłączam, kończę na dziś. Mam nadzieję, że temat Was choć trochę zaciekawi, skłoni do czytania o tym wszystkim, o dawnych wierzeniach. Chociaż w sumie nie tak dawno. Ja jako dziecko jeszcze spotykałem osoby posługujące się takimi różdżkami. Dobra, muszę się wyłączyć, bo tutaj jest zbyt duże błoto, żeby coś nagrywać. Trzymajcie się. Do następnego.